Możemy? Okej. Dobrze, zaczynamy. Dzień dobry Państwu na naszym briefingu prasowym dotyczącym granicy polsko-białoruskiej. Jeżeli chodzi o statystyki, to w dniu wczorajszym mieliśmy sto osiemnaście prób nielegalnego przekroczenia granicy. Nie wiem, czy Państwo zauważyli, ale te próby nielegalnego przekraczania granicy codziennie nam się zmniejszają. Miesiąc temu, czternastego października, takich prób było sześćset osiemdziesiąt pięć, wczoraj sto osiemnaście. Świadczy to o tym, że działania polskich służb, Straży Granicznej, służb, które nas wspomagają, są skuteczne. Imigranci coraz rzadziej decydują się na przekroczenie tej granicy. Obserwujemy siłowe forsowania granicy, ale tych prób jest coraz mniej. Wczoraj wydaliśmy trzydzieści dziewięć postanowień o opuszczeniu terytorium Polski. Od zmiany ustawy o cudzoziemcach, czyli od października, takich postanowień o opuszczeniu terytorium Polski było już dziewięćset dwadzieścia jeden. Przypominam jednocześnie, że osoby, które dostają takie postanowienia, są wpisywane do bazy osób, które są, które mają zakaz wjazdu na terytorium Polski, na terytorium strefy Schengen. Taki zakaz wjazdu otrzymują te osoby na okres trzech lat. Mamy informację, że już na terenie Niemiec są ujawniane osoby, które takie zakazy dostały w Polsce, inną drogą przedostały się na terytorium Polski, ale do tej bazy są te osoby wpisywane na bieżąco. W tej chwili w ośrodkach przebywa tysiąc osiemset dwadzieścia osiem osób. W tym roku zatrzymaliśmy już prawie dwa i pół tysiąca cudzoziemców. Mówimy cały czas o granicy polsko-białoruskiej. Dla porównania w tym samym okresie w roku ubiegłym takich osób było zaledwie osiemdziesiąt osiem osób. W listopadzie zatrzymaliśmy sto trzydzieści osób, w październiku sześćset dwie osoby, we wrześniu trzysta dziewiętnaście, w sierpniu dziewięćset sześćdziesiąt i w lipcu dwieście czterdzieści osiem. Jeżeli chodzi o zdarzenia, to wbrew temu, co, czego się spodziewaliśmy, a spodziewaliśmy się, że będzie siłowe forsowanie granicy na, te, na odcinku ochranianym przez placówkę Straży Granicznej w Kuźnicy, tego forsowania granicy w nocy nie było. Była próba siłowego sforsowania granicy na odcinku ochranianym przez placówkę Straży Granicznej w Czeremsze. Była to grupa około sześćdziesięciu osób i tam ta grupa mniej więcej cały czas się e, znajduje. Oni regularnie, e, codziennie w nocy próbują tą granicę przekroczyć. Ta grupa była również mm, bardzo agresywna. Rzucali, te osoby, cudzoziemcy, rzucały kamieniami w stronę funkcjonariuszy Straży Granicznej, w stronę żołnierzy.
Z bieżących informacji, to jak już informowaliśmy zaledwie kilkanaście minut temu, w tej chwili na przejściu granicznym w Kuźnicy, które jest nieczynne, gromadzi się duża grupa cudzoziemców. W tej chwili to już jest kilkaset osób. Te osoby gromadzą się oczywiście po stronie białoruskiej. Są to osoby, które do tej pory koczowały przy granicy. Spodziewamy się, że będzie próba siłowego forsowania granicy. W tej chwili są tam skierowane wszystkie nasze siły, jakie mogliśmy tam skierować i są to funkcjonariusze Straży Granicznej. Wspomagają nas oczywiście żołnierze i, i, i funkcjonariusze policji. Ten odcinek granicy, przejście graniczne jest również patrolowane z powietrza przez policyjny śmigłowiec. Proszę o pytania.
Pani rzecznik, może ta mniejsza liczba prób przekroczenia granicy świadczy nie tyle o skuteczności Straży Granicznej, co o innej taktyce, co by potwierdzało to, te, te, te informacje z ostatnich minut czy godzin w Kuźnicy.
Dokładnie. Taktyka na pewno się e, zmieniła. Tak jak mówiłam, jest mniej tych indywidualnych prób, ale są to w zasadzie teraz tylko praktyczne siłowe forsowania granicy, ale te nasze działania są w przypadku tych siłowych forsowań e, skuteczne. Ta grupa, która wczoraj próbowała przejść granicę, ta sześćdziesięcioosobowa e, na terenie ochranianym przez placówkę w Czeremsze, ta próba została udaremniona. Nikt z tych osób nie przekroczył granicy.
Pani rzecznik, czy zatrzymano zagranicznych dziennikarzy na, w strefie wyjątkowej?
Nie mam takich informacji.
A czy te osoby, które otrzymały nakaz opuszczenia Polski, zostały deportowane? Czy jest jakaś procedura, czy są gdzieś przetrzymywane i dopiero będą deportowane?
Te osoby, jeżeli przekroczą granicę, jeżeli nie chcą oczywiście złożyć wniosku o ochronę narodową, objęcie ochroną międzynarodową w Polsce, otrzymują postanowienie o opuszczeniu terytorium Polski, są doprowadzane do linii granicy, jednocześnie wysyłany jest wniosek o wpisanie tych osób do bazy osób, które nie mają prawa wjechać na terytorium Polski, na terytorium strefy Schengen.
Jak duże siły są teraz kierowane na, na przejście graniczne w Kuźnicy, skoro, jak pani mówi, tam jest nawet tysiąc osób i tam może dojść do tego siłowego, do siłowej próby przekroczenia granicy?
Łącznie tutaj nie chcielibyśmy dokładnie mówić o danych, ale my reagujemy adekwatnie do zagrożenia, tak, więc tak, aby zapobiec przekroczeniu tych, tej grupie. Jeżeli to będzie się zwiększała liczba osób, tych nielegalnych imigrantów, my będziemy sukcesywnie dokładać kolejnych funkcjonariuszy i kolejnych żołnierzy. Tak jak mówię, granica w tej chwili jest tam ochraniana, to przejście graniczne, które jest nieczynne, cały czas podkreślam, i przez, i przez Straż Graniczną, i przez wojsko, i przez policję, i również z powietrza.
Czy ochrona przejścia granicznego jest trudniejsza niż e, zabezpieczenie tej granicy tam, gdzie jest e, ten prowizoryczny płot? Jak to wygląda? Czego państwo się tam spodziewają?
Z racji tego, że w sumie skutecznie zareagowaliśmy już wcześniej i zamknęliśmy to przejście, więc tutaj nie ma tego zagrożenia, że tam zostanie zablokowany ruch, bo to przejście jest nieczynne. Czy jest trudniej?
Obserwujemy tą grupę, widzimy ich, więc na pewno jest to dla nas łatwiej, że obserwujemy, co się dzieje, widzimy, skąd te osoby są kierowane. Dzieje się to w dzień, jest lepsza widoczność, więc dla nas jest na pewno łatwiej.
A jak zachowują się służby białoruskie?
Wszystko dzieje się oczywiście pod nadzorem, pod czujnym okiem białoruskich służb, które, mówiąc krótko, nie reagują, pomagają, tak jak cały czas to ma miejsce.
Jak dużo jest tych grup, pani rzecznik?
Czy to znaczy,
Mówimy o tej grupie około tysiąca osób. Jak liczni są migranci na, na granicy po stronie białoruskiej?
Ta grupa, która do tej pory koczowała tam przy Kuźnicy, to była nawet, liczyliśmy, że może być to nawet do dwóch tysięcy osób. Dzisiaj te osoby, które się przemieszczają na, na to przejście graniczne w Kuźnicy, to sukcesywnie się ta liczba zwiększa. W tej chwili już jest kilkaset, czy jak tutaj pani mówi, że nawet do tysiąca, także obserwujemy, ile tam tych osób dojdzie. Na razie te osoby są spokojne, nie próbują przekraczać. Być może czekają na wskazówki od służb białoruskich, nie wiemy.
Pani, a czy widzicie Państwo, że Białorusini próbują ich przepychać na naszą stronę albo zmuszają do przechodzenia, bo takie sygnały do nas docierają?
W tym przypadku tych osób widzimy, że te osoby dochodzą. Nie mam informacji, czy one są kierowane przez służby białoruskie, ale wszystko, co się dzieje przy tej granicy, musi się odbywać za pozwoleniem służb białoruskich. Nie ma takiej możliwości, żeby nielegalni imigranci, jakby to nawet miało miejsce po stronie polskiej, żeby coś robili w strefie przygranicznej na granicy bez zezwolenia, bez zgody służb białoruskich. Nie byłoby to możliwe po naszej stronie i kiedyś nie było to możliwe po stronie białoruskiej. Więc te, te działania są inspirowane na pewno przez stronę białoruską.
A czy w Straży Granicznej są już dyskutowane taki scenariusz, żeby zamknąć wszystkie e, granice, przejścia graniczne? E, Z kręgów rządowych takie sygnały docierają już do mediów.
W tej chwili nie mam takich informacji. Tutaj w związku z tym, że pomimo naszych apeli do strony białoruskiej, aby podjęli działania w związku z tymi gromadzącymi się grupami nielegalnych imigrantów, strona białoruska nie podjęła żadnych działań, stąd wynikła decyzja o zamknięciu przejścia granicznego w Kuźnicy.
Pani rzecznik, czy gdyby na y, granicy polsko-białoruskiej pojawili się funkcjonariusze unijnych straży granicznych, to czy to nie zwiększyłoby bezpieczeństwa y, polskich funkcjonariuszy, polskich y, strażników? No tak jak obecność wojsk amerykańskich w Polsce zwiększa nasze bezpieczeństwo.
W tej chwili korzystamy ze wsparcia naszych służb. Jest to wsparcie dla nas bardzo cenne, choć służba Straż Graniczna jest służbą wiodącą w tych działaniach, ale bez wojska, bez policji nie dalibyśmy rady. Współpracujemy z funkcjonariuszami Frontexu, z Frontexem w ramach organizacji operacji powrotowych. Jeżeli będzie taka potrzeba, to na pewno będziemy prosić o pomoc, ale tutaj przy tych działaniach te nasze, nasze na razie współpraca z polskimi służbami się sprawdzają.
czy państwo wiecie, ile jest takich grup, skupisk?
Po białoruskiej stronie pojawiły się inne oddziały.
Przepraszam, tak.
No,
Czy Państwo wiecie, ile jest takich grup, skupisk e, migrantów przy granicy, na całej długości granicy z Białorusią, poza tą, e, która się skierowała teraz na przejście graniczne w Kuźnicy?
Na pewno ta grupa przy, przy Kuźnicy była największa, bo tak jak mówię, nawet szacujemy, że tam było dookoła dwóch tysięcy osób. Teraz zobaczymy, co się będzie działo w najbliższych godzinach, czy ta grupa się będzie przemieszczała. Tam w okolicach Czeremchy też pozostawała przez ostatnie doby ta grupa sześćdziesięcioosobowa, która co nocy próbuje nielegalnie przekroczyć granicę. Te grupy też są takie tworzone na bieżąco, one się przemieszczają wśród granicy, część osób przechodzi z tej Kuźnicy gdzieś dalej. W tej chwili o tych dwóch grupach wiemy, dużych.
Pani rzecznik, Frankfurter Allgemeine Zeitung, ja, genau. Mam dwa pytania. Po pierwsze, no już są od kilku dni zapowiedzi, że jednak dziennikarzom będzie ułatwiany dostęp. Kiedy ruszy pierwszy bus Straży Granicznej z Warszawy tam nad granicę, żeby to obejrzeć? Drugie pytanie. Od dawna nie słyszymy nic o składzie narodowościowym tych pojmowanych, odesłanych i tak dalej. No, ponieważ są sprawdzane tożsamości, to jakie trzy, cztery, pięć największych grup według obywatelstwa są na granicy migrantów?
Mhm. Mhm. Co do Państwa obecności na granicy, to również się bardzo cieszę, że będziemy mogli pokazać, jak ciężka jest teraz nasza służba, pod jak ogromną presją teraz pracujemy. Jeżeli tylko będziemy mieli sygnał, że możemy Państwa zabrać na tą granicę, to na pewno będziemy organizowali te wyjazdy, będziemy wydawali zgody. Jeszcze nie wiemy dokładnie, jak to się będzie odbywało. Jeżeli chodzi o narodowościowo, to wśród tych dwóch tysięcy czterystu osób, które zatrzymaliśmy w tym roku, to tysiąc czterysta osób to są obywatele Iraku. Również w tym miesiącu, jak sprawdzałam dane, to są ciągle obywatele Iraku, to jest największa grupa. Drugą grupą w roku byli obywatele Afganistanu, to jest czterysta trzydzieści trzy osoby.
Pani rzecznik, na czym, na co liczy Straż Graniczna, jeżeli chodzi o projekt zmiany ustawy o ochronie granicy? Czy Państwa zdaniem na przykład ten pas przygraniczny powinien nadal zostać zamknięty, albo czy należałoby go poszerzyć?
Pewne wyłączenie tego pasu drogi granicznego, tego, że osoby postronne nie mogą być w pewnej bliskości linii granicy, jest na pewno dla nas wygodne, a dla Państwa jest na pewno to bezpieczniejsze. Sami Państwo widzą, że dzieją się tam teraz rzeczy, do których na pewno, z którymi na pewno nie stykaliśmy się przez, przez, przez kilkadziesiąt ostatnich lat, a na pewno w ciągu trzydziestu lat istnienia Straży Granicznej czegoś takiego nie było, więc na pewno jest to bezpieczne, jeżeli taki pas jest. Aczkolwiek, tak jak podkreślam, też chcielibyśmy pokazać, jak ta nasza służba wygląda i że to jest niezwykle ciężki czas dla nas i jest to czas próby dla Straży Granicznej i dla wszystkich służb.
A czy ułatwieniem dla Straży Granicznej nie byłoby to, co radzą eksperci do spraw migracji, żeby tam też przy pomocy finansowej Unii postawić obozy, bardzo szybka weryfikacja, deportacja także tych, którzy nie, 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 którym nie przysługuje azyl, pomoc medyczna, no bo zima przychodzi. Czy to też nie byłoby no, rozładowanie tego napięcia tych obozowisk, które są przy, przy granicy?
Ale obozowisk nie rozumiem, jakby to miało wyglądać.
Czy, czy, no jeżeli dojdzie do przerwania granicy albo do znalezienia osób, które są w bardzo ciężkim stanie zdrowia, a, a zima będzie to jeszcze to wzmagać, czy takie obozy, pomoc medyków i pomoc ludzi, którzy weryfikowaliby tożsamość, by pomogła wam tam po prostu na, w pracy na miejscu?
Mhm. Mhm. Niezależnie od jak wygląda e, forsowanie granicy, czy to są indywidualne czy grupowe przekroczenia granicy, wszystkim osobom, które potrzebują pomocy lekarskiej, my takiej pomocy udzielamy i wzywamy karetki pogotowia i tutaj e, nie ma w ogóle o, mowy, że postępujemy inaczej. Jeżeli osoba nie wymaga pomocy medycznej, jeżeli nie deklaruje, nawet jeżeli nie, sami nie widzimy, jeżeli ona sama też nie zgłasza, że chce otrzymać taką e, pomoc, no to taka osoba otrzymuje postanowienie o opuszczeniu terytorium Polski, chyba że deklaruje, że chce złożyć wniosek o objęcie ochroną międzynarodową w Polsce.
Panie rzecznik, czy jest już gotowy harmonogram budowy tej stałej zapory na granicy? Wiadomo, od której strony, z którego miejsca będzie rozpoczęta budowa?
Na pewno mam nadzieję, że to się rozpocznie w najbliższych tygodniach. Cały czas tutaj trwają prace, ale chcemy, aby ta budowa ruszyła w kilku punktach na raz. Na pewno to nie będzie, że będziemy budowali jednego punktu i że będzie to kilka firm, które będą w tym samym czasie budowały tą zaporę.
A te firmy już są wybrane, dostawcy te, tej zapory, to pewnie trochę trwa, zanim to się wyprodukuje.
Nie mam jeszcze takich informacji, żeby już te firmy były wybrane.
Napływają też niepokojące <clears throat> informacje o tym, że nowe oddziały pojawiają się po tej stronie białoruskiej. Jak to może wpłynąć na tą taktykę forsowania granicy, o której pani wspomniała? Jak może wyglądać ten scenariusz na najbliższy czas?
My zawsze przewidujemy te najgorsze scenariusze. Obawiamy się, jeżeli tam są służby specjalne z, czy z innej jednostki z Białorusi. No, trudno nam jest przewidzieć. Wiemy, że też, też jest na pewno to próba e, wytrzymałości naszych nerwów i tak dalej. Na pewno strona białoruska czeka, aby z naszej strony padły jakieś strzały, czeka na zaognienie konfliktu. No, naszym zadaniem jest teraz nie eskalowanie tych emocji i działanie takie adekwatnie do e, zagrożenia. Na pewno obecność innych e, jednostek po stronie białoruskiej nie, nie jest na pewno, jest na pewno niepokojąca, tak powiem.
Czy cały czas pojawiają się prowokacje, czyli jakieś przeładowywanie broni?
Dokładnie, ciągle słyszymy takie, e, również słyszymy e, strzały gdzieś w oddali, być może to są jakieś, nie wiemy z czego, ale słyszymy też przeładowania. Takie, takie zdarzenia są, dochodzą na bieżąco do nas, takie informacje.
A jaki jest bilans obrażeń ze strony funkcjonariuszy naszych i, i wojskowych?
W minionej dobie wiem, że tylko jeden z policjantów został uderzony kamieniem, ale chyba było to w kask, w jakiś hełm, więc chyba ta osoba zgłosiła się do, do szpitala. Czy na pewno nie były to poważne obrażenia, ale co do szczegółów to prosiłabym o tutaj policję zapytać. Jeżeli chodzi o funkcjonariuszy Straży Granicznej, to zdarzają się też obtarcia różnego rodzaju, bo to są, tak jak mówię, cały czas rzucanie kamieniami, drzewami, jakimiś innymi przedmiotami w naszą stronę, ale to nie było na tyle poważne, żeby ktoś z naszych funkcjonariuszy musiał zostać zawieziony do szpitala. To są obtarcia, które, które nie wymagają jakiejś pomocy medycznej.
Czy używanie tych laserów okazało się groźne na przykład dla oczu funkcjonariuszy?
No to jest na pewno nas y, oślepia i jakoś tam, wydaje mi się, że też to cały czas podgrzewa y, tą, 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 tą atmosferę tam, że buduje jakieś to napięcie. Y, Czy na, nie mam informacji, żeby to było groźne dla oczu, żeby ktoś wymagał pomocy medycznej.
A jaka jest liczebność Straży Granicznej teraz na całej granicy wschodniej ze wsparciami, to znaczy tylko Straży Granicznej łącznie?
Straż Graniczna, tak jak y, wspominałam, y, Podlaski Oddział Straży Granicznej to jest około dwa tysiące funkcjonariuszy, Nadbużański to jest dwa i pół tysiąca funkcjonariuszy. Trwają oddelegowania z, z całego kraju, ze wszystkich naszych oddziałów z granicy wewnętrznej, y, zewnętrznej również na ten odcinek y, do Podlaskiego. E, Aczkolwiek tutaj cały czas też podkreślam, że jeżeli chodzi o nasze oddelegowania, to nie są tylko typowo oddelegowania do takiej wsparcia fizycznej e, ochrony granicy, a to są też oddelegowania do prowadzenia czynności administracyjnych, przyjmowania wniosków, prowadzenia postępowań karnych i tego rodzaju spraw. Wspiera nas, tak jak mówiłam, wojsko, to jest prawie dziesięć tysięcy żołnierzy, policja i tak dalej.
A łącznie Straż Graniczna teraz obecna?
Cała formacja nasza liczy około czternaście i pół tysiąca funkcjonariuszy plus trzy tysiące pracowników cywilnych.
Ale to jest cała na całą Polskę.
Cała, tak. Mhm.
Na wszystkich granicach Polski.
Tak.
Okay. Mhm.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Co będzie za kilka godzin?
Też jesteśmy ciekawi, będziemy wrzucali na pewno kolejne filmy. My nie zejdziemy z naszych posterunków, to mogę Państwu zapewnić. Dziękuję Państwu, że na bieżąco przekazujecie opinii publicznej, co się dzieje na tej granicy, na tyle, ile możemy Państwu powiedzieć. Staramy się też wszystko na bieżąco dawać. Kolejne filmy będziemy wrzucali. Czekamy na rozwój tej sytuacji w tej Kuźnicy. Będziemy reagować. Bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję.